Nadchodzi wiosna, czas porządków. Każdy z nas znajdzie w domu, piwnicy zalegający od lat zużyty sprzęt R T V i A G D. Co z nim zrobić? Zgodnie z prawem nie możemy wyrzucić go do śmieci. Rozwiązaniem jest nasza firma. Firma EcoCars przyjmie od Państwa zużyty sprzęt bezpłatnie. W przypadku większej ilości możemy przetransportować go do naszego zakładu przetwarzania. Co zrobić, gdy w naszym miejscu pracy nagromadzi się zużyty sprzęt? Nic prostszego. Przyjmujemy zużyty sprzęt także od firm. Każdorazowo wystawiamy karty przekazania odpadu. Co dzieje się ze zużytym sprzętem trafiającym do nas? Sprzęt jest demontowany ręcznie. Podczas demontażu sprzętu powstają odpady różnego rodzaju. Tworzywa sztuczne, guma, metale żelazne, nieżelazne, kable. Odpady te trafiają do kolejnego ogniwa, do recyklera, którego zadaniem jest wykorzystać je, włączyć materiały powstające ze, ze zużytego sprzętu w cykl produkcyjny, tak aby nadać im pierwotne właściwości.
Zajmuję się tutaj na tej hali odzyskiem y, ze sprzętu A G D R T V. Polega to na oddzieleniu elementów plastikowych od metalowych, posegregowaniu, odzyskaniu z powrotem układów płytek, metali kolorowych, niekolorowych, przewodów różnych, końcówek od kabli, baterii, niektórych urządzeń.